Hej widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj weźmiemy sobie moda ze SpongeBoba. Nie wiem, czemu to jest zielony, a respawnuje SpongeBoba, to jest wielki SpongeBob. Ale w ogóle coś mi się tu... Proszę, teraz lepiej. I to wyłączamy. I już lepiej. Słońce świeci. I dzisiaj zrespawnujemy wielkiego SpongeBoba i inne takie wielkie postacie. To jest mod, który dodaje wielkie postacie SpongeBoba na Bedrock Edition. To niestety nie będzie takich małych, co będą sobie chodzić, tylko takie duże. Więc zaczynamy. Pierwsze. A widzę, czy... Wow. Ej, ja w ogóle to ja kiedyś budowałam dużo razy SpongeBoba, kiedy jeszcze byłem na podróbie, ale jest noc, długo się chyba regenerował. I czemu jestem na survivalu? W ogóle mam zbroję, bo ostatnio sobie zrobiłem taką, już wam pokazuję. O taką zrobiłem sobie ze SpongeBoba, taką zbroję rojkę SpongeBoba, czarne buty, tak jak on tu widzicie ma. No. Brązowe spodnie, tak jak on tutaj ma. I też to widać, jakby miał te spodnie biało-brązowe, ale to bluzka jest jego brązowa, bo gdzieś się po prostu zaczepia krawat i nawet w bajce mówił, że to jego bluzka. Że to jego bluzka i też niebieską mam taką czapkę, co nosi do pracy, ale tutaj nie ma i nie mogę w ogóle z tego wyjść. Patrzcie, chodzę. Tak nie mogę z tego wyjść. Wiecie? Ej, coś nagle stało, znów jest dzień. Patrzcie, zachód słońca. Ta krowa nie może tu wejść. O nie, co tu się dzieje? Wcześniej gdzieś tu byłem uwięziony, teraz jakoś wyszedłem. No. Może się przekopię, tam jest jeszcze jakaś dziura. A ten SpongeBob jest o tutaj, patrzcie. Nie mogę jakoś do niego wejść. To było dziwne, wchodzić do gąbki. Dobra, tu jest ta dziura, to ja kopałem. Jesteśmy przy spawnie. Teraz chodźmy dalej. No i tu będzie ta dziura.
Gdzieś tu dziura. O, jest. Co tam nie? Dobra, widzowie, teraz wybierz pora. Tutaj nie mogę przejść. A tutaj, widzowie, w drugim mogę? Mogę. Dziwne. Czemu te drabiny stoją na powietrzu? Ale okej. Tu się dzieją. Ups! Ała! Dobra, idę jeszcze raz tam. Dobra, widzowie, już jestem. Idę po tym szkle tam daleko. Okej, już jestem. Au, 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 au! To może dom sobie zrobię. Już pięknie.
Jesz?